Siemano moi widzowie, z tej strony MrGreatShows witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku bawimy się na OnlyPvP, na te pareczkach, znaczy te pareczkę, na praktisie w sumie. Nowy update był 2.0. No i co, jeżeli chcecie tego TXT, to na 5 łapeczek wam dam. Na Discorda, Discord w opisie, wiadomo, wiadomo. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pamiętajcie, że jest tylko dobrą zabawę. Na razie and yo!
Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Grajcik to zioma.
Ona chciała dłonie mieć, teraz zwija banknot. Ty do szklanki Henny lej, suko, to jest trapdoor, yeah. Jak rzucam, to rzuca, po buchu to wypluwa z płuca. Z tym ryjem to jej nie poruchasz, zaczynaj mnie dziwka nie rusza, ej. Premium życie, tak jak moje premium buty. Ty z mamą na zakupy, ja z ekipą robię ruchy. Suko, robię blow up, a ty tylko slow down. Twojej niuni robię wsad, Hakuna Matata gang, z ziomalami palę bat. Mamy w głowach pato świat, pato gang, pato styl, pato trap, ej. Suko, robię blow up, a ty tylko slow down. Twojej niuni robię wsad, Hakuna Matata gang, z ziomalami palę bat. Mamy w głowach pato świat, pato gang, pato styl, pato trap, ej.
Kurwy jebane i tak powiem, że słaba, ale jebać to.
Tak pewnie powiedzą. Chuj im w dupę, kurwa. Pizdy jebane.
Jest git i chuj.
Fiber.
Wrogom robię gangbang, twojej matce gangbang, starej matce bang bang, ja robię gangbang, robię gangbang, robię gangbang, robię gangbang, robię gangbang. Ej kurwa, słyszałeś, że twoja siora chce mojego dika? Ona robi salto, później robi kickflipa. Na desce nakurwiam sobie flipa. Teraz robię daby, a ty ciągniesz kurwa dika. Razem z Adim nagrywamy nuty. Ciebie boli głowa, bo jesteś za głupi. Ty razem z rodzinką słuchasz tej nuty. Zamknij pizdę, bo ona pluje ci na
No i po co?
Gangbang, napierdalam tak jak chcę. Gangbang, robię kurwa gruby flex. Gangbang, robię co dzień ze składem. Gangbang, walę kurwą kika w łeb. Walę kurwą kika w łeb. Twoja matka piecze chleb. Jesteś frajer, jesteś gej. Walę w nos i gram w zule. Walę kurwą kika w łeb. Twoja matka piecze chleb. Jesteś frajer, jesteś gej. Walę w nos i gram w zule.
Wrogom robię gangbang, twojej matce gangbang, starej matce bang bang, ja robię gangbang, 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 robię gangbang.
我想做到最好為止咯。不過我而家真係我暈啊冇氣啦，可唔可以俾我坐下先？